Wałbrzych znowu w ogólnopolskiej telewizji. Trzech lokalnych przedsiębiorców oskarża władze miasta o to, że rękami tutejszej policji pozbywają się konkurencji dla publicznego transportu. Na antenie TVP2 ukazał się magazyn Ekspresu Reporterów, a w nim reportaż Pawła Kaźmierczaka pod tytułem Układ lokalny. Zdaniem właścicieli prywatnych firm przewozowych działających na terenie Wałbrzycha są oni szykanowani przez władze gminy i policję. Jak twierdzi adwokat jednego z wałbrzyskich przedsiębiorców, jego klient został pobity na terenie własnej firmy oraz w Komendzie Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Jeden z występujących w reportażu przedsiębiorców, Jarosław Szymańczak, twierdzi, że jego autokar został ostrzelany z broni ostrej. Szymańczak twierdzi, że został pobity na terenie własnej firmy. Mówi on także, że usłyszał od policjantów, że jeśli w ciągu 2 tygodni nie wyjedzie z Wałbrzycha, spalą go i zamordują. 3 tygodnie po tym zdarzeniu nieznani zamaskowani sprawcy mieli podpalić firmę Szymańczaka. Śledztwo zostało umorzone. W reportażu wypowiada się także wicestarosta Krzysztof Kwiatkowski, występujący w roli byłego przedsiębiorcy, którego firma przewozowa obsługiwała kursy przewozowe na terenie okolicznych gmin. Twierdzi on, że władze Wałbrzycha, finansując transport na terenie gminy, godzą w interesy tych przedsiębiorców. Asystent prezydenta Wałbrzycha Arkadiusz Grudzień zaprzecza, jakoby dofinansowanie przez gminę Wałbrzych publicznego transportu realizowanego przez Śląskie Konsorcjum Autobusowe miało na celu eliminację konkurencji.
Absolutnie nie potwierdzamy tej informacji i jest ona nieprawdziwa.
Czekamy na komentarz wałbrzyskiej policji.